Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie taki szybki przegląd sklepu, nowości, które wyszły już w sumie jakiś czas temu i teraz właśnie po aktualizacji, która weszła chyba dzisiaj, jeśli dobrze pamiętam, <clears throat> no jak to oglądacie to wczoraj, coś w ten deseń, <laughs> jeśli dobrze pamiętam. Na wstępie też od razu chcę zaznaczyć, jeszcze będzie post, że stream z losowania zwycięzców i w ogóle może nie z 1 na 1, ale ogólnie z losowania zwycięzców, bo jeszcze się dokładnie nie dowiadywałem, ale na pewno zrobimy losowanie zwycięzców na strumyku. Jeśli nie w niedzielę, to postaram się zrobić, nie wiem, w piątek albo coś takiego, ale to jeszcze będę was informował w postaci postów tutaj na społeczności, więc tak, możecie je śledzić i tam będziecie się dowiadywali się wszystkiego. A teraz przechodzimy do ofert w sklepie. Otóż za 7000 golda weszła nowa oferta, w której skład wchodzą właśnie T25 Pilot, no i jeszcze Eagle, czyli 8 i 7 tier, 2 medy, <laughs> dosyć przeciętne medy za 7000 golda, ok, jest to dobra cena, ale no nie oszukujmy się, nie są to czołgi jakieś wybitne i raczej za 7000 golda to bardziej się opłaca kupić, za 7,5 tysiąca bardziej się opłaca kupić tutaj te trzy czołgi, ponieważ T34, Löwe i IS-6 to są naprawdę całkiem solidne maszyny, z czego może IS-6 troszkę odstaje, ale T34 naprawdę jest całkiem grywalne, a Lew po ostatnich buffach także jak najbardziej. Jeśli chodzi o te skrzynki, zbierz je wszystkie, to zupełnie omijamy. Ogólnie temat skrzynek jest bardzo śliski, no i <laughs> sami dobrze wiecie, że raczej nie warto ich otwierać. No chyba że naprawdę nie macie co robić z goldem. Jest też ten, powiedzmy, mini event na tego obiekta 244, ale no, <laughs> jeśli gracie szóstkami, no to jak najbardziej go sobie możecie go zdobyć. Ja tymi tierami nie gram, więc nawet się nie interesuję za bardzo tym eventem. Przechodząc dalej, mamy tutaj obiekta 907 z legendarnym camo, 5 jeszcze skrzynek, tajemniczych pudełek, taki, no i jeszcze rozkaz, w którego skład wchodzi jeszcze 5 pudełek, czyli w sumie 10 pudełek. Dodatkowo właśnie obek z legendarnym kamuflażem, 30 gwiazdek razy 5, także oferta bardzo fajna. Dodatkowo 907 jest aktualnie jednym z najlepszych medów, więc tutaj powinniście pomyśleć o jej zakupie, bo na pewno po 9.1 zyskała bardzo dużo i stała się poniekąd takim T62A przed zmianami. <clears throat> O groźnym trio już mówiłem, że się opłaca.
Ale na przykład takiego Super Persa za 5,5 tysiąca już bym odradził, ponieważ no bardziej się zdecydowanie bardziej opłaca się kupić tą ofertę Groźne Trio niż tego Super Persa. A Super Persem, umówmy się, nie będziecie za bardzo grali, bo Super Pers kiedyś był bardzo dobry na przykład na Mad Games, miał tam przyspieszenie i sprzęt do taranowania. Zabrali mu to, więc już teraz nie opłaca się raczej nim grać. Jeśli chodzi o skrzynki, te niespodzianki, to zupełnie pomijajcie. Skrzynki są potwornie drogie, zupełnie nieopłacalne i no, bez sensu tak naprawdę. Jeśli chodzi o Badgera za 20 tysięcy golda, tutaj sytuacja bardzo podobna jak do obiekta 907, tylko tutaj nie mamy aż tyle rzeczy, ponieważ mamy tylko sam czołg, nie mamy żadnego rozkazu, dodatkowo ten dodatkowy attachment, legendarne camo, fajny awatar z bałwankiem animowany. Komory 25 gwiazdek to jest taki standard. I za 20 tysięcy golda, jeśli interesuje was właśnie <laughs> czołg typu Badger i oglądaliście na przykład ostatni filmik z bitwy pomiędzy Dzikiem a Badgerem, no to możecie pomyśleć, bo za 20 tysięcy golda mogłoby być taniej, <laughs> mogło może być z 15 tysięcy golda, ale na 20 ujdzie, więc nie ma tutaj jakiejś tam wielkiej tragedii. Kolejnymi czołgami jest VK4503 i VK168. I wiecie co, ja wam odradzę zakupienie tego zestawu, ponieważ VK4503 jest to jeden z najgorszych czołgów na siódmym tierze. Bardzo duży, też dosyć papierowy, więc no, raczej większego <laughs> sensu nie ma grania tego typu czołgami na siódmych tierach, patrząc jakie czołgi się tam spotyka. A VK168 to jest naprawdę bardzo fajny fun tank, jeśli chodzi o grę na przykład na grawitacji, więc pod samą grawitację nawet opłacałoby się go kupić. Ale solo, bez tej V-ki, bo to jest zupełnie wywalony gold, wiecie, kupienie tej V-ki. Kolejnym czołgiem jest T-54 First Prototype. Jest to czołg stary, <laughs> bardzo stary, ale nadal dobry. Ja bym nie powiedział, że ten czołg jakoś tam bardzo odstaje. Jest na pewno lepszy od na przykład takiego drzewkowego T-44 przez swój pancerz, ale jest wolniejszy też. Da się to fajnie wykorzystać. Czołg nie jest już aż tak bardzo często spotykany na polu bitwy, ale nadal wydaje mi się, że da radę, nawet w rękach słabszego gracza, ponieważ pancerz potrafi zrobić robotę. Piątka za 2000 golda, no to jest raczej troszkę za dużo, no i ten Krupp też nie jest niczym szczególnym, więc tutaj raczej wam odradzę to. Pojedyncze oferty, z czego nad pilotem można jeszcze pomyśleć, ale też raczej bym odradzał. Ogólnie może skończę, zostawmy na tym, że odradzam te czołgi, ponieważ nie jest to nic szczególnego. No i tutaj właśnie ta pojedyncza oferta z V-ką, no nie warto przepłacać tych 3000 golda tylko po to, żeby dostać Tą UV-kę, nawet jeśli chodzi o te dni konta premium i tak dalej. No nie opłaca się po prostu. <laughs> UV-ka jest paskudna, więc no po co się męczyć? Po co się męczyć grając? Więc to byłoby tyle, jeśli chodzi o oferty w grze. Przejdźmy jeszcze do ofert na Wargaming Game Center. Dobra, mamy oferty na Wargaming Game Center. No i tutaj takie oprócz tych standardowych ofert, jeśli chodzi o przepustkę, mamy na przykład te dwa czołgi za 62 zł, to jest zupełnie nieopłacalne, to już lepiej to kupić za golda. Jeśli chodzi o te tutaj oferty, no to nie ma tutaj za bardzo nic nowego. A jeśli chodzi o czołgi, Super Pershing za 57 zł to jest za dużo. Tak samo te dwa czołgi, już o nich mówiłem, to za 62 zł to jest również za dużo, wydaje mi się. No i mamy tutaj na przykład T22 Medium jako już stała oferta tak naprawdę tutaj na Wargaming Game Center. Ona cały czas jest tak naprawdę, odkąd ja pamiętam. Więc można tutaj kupić T22 za 167 zł, co jest mniej więcej równowartością 20 tysięcy golda. Tak samo dzika, to jest mniej więcej, to są mniej więcej takie sumy golda. <clears throat> 252 także jest stale do kupienia tutaj razem z Type'em 57 mecha, tylko tutaj zobaczcie na różnicę w cenie. Tutaj 252 jest za 81 zł, mecha jest za 95,55, więc możecie pomyśleć <laughs> ewentualnie szybki i solidny. Za 23 zł czasami warto kupić taką ofertę, żeby czołgi sprzedać, bo naprawdę fajnie z goldem wychodzi, także tak. No i 907, bo zobaczcie, jak cenowo to jest identyczna cena jak właśnie T22 Medium na przykład. Cenowo to wychodzi całkiem dobrze, wydaje mi się, że nawet troszkę lepiej jak za golda, chyba że kupicie tego golda w jakiejś super ofercie. Więc tak. No i mamy jeszcze ten uważny patrol, który też jest już od dawna i no, nie jest to raczej nic szczególnego. O ile sama Chimera jest bardzo dobra, to Skoda T27 jest czołgiem trudnym w grze i zdecydowanie nie dla każdego. Panzer B2 tutaj akurat zdecydowanie polecam. Czołg z <clears throat> preferencyjnym matchmakingiem, jeśli dobrze pamiętam, on chyba gra tylko na czwórkach, więc początkującym graczom jak najbardziej polecam. Ma super pancerz. Zobaczmy jeszcze, ile to jest. 167 zł mniej więcej w goldzie. Zobaczcie sobie tutaj to mniej więcej jakbyśmy na przykład za 215 albo takie dwie oferty, to, no to są tam około 20 tysięcy Powiedzmy, że chyba bardziej się opłaca kupić po prostu golda niż tam kombinować za bardzo z bezpośrednim kupowaniem tego czołgu jednak. Więc tak, to było wszystko z tych ofert, które są aktualnie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję też, że Wam coś w czymś pomogłem, w czymś doradziłem. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja Wam życzę miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Wpadnijcie też na Discorda, link zaproszeniowy macie w opisie. Na razie, cześć.